Cześć, tu Kama, witajcie na kanale Fishtalking. Dzisiaj pokażę Wam, co jest w lipcowej paczce z Pokątnej. Powiedzcie mi, czy Wam też tak strasznie szybko płynie czas? Bo ja mam wrażenie, że dopiero co otwieraliśmy w, na początku czerwca majową paczkę z Pokątnej, a tu już mamy lipcową. I pewnie zanim się obejrzymy, sierpniowa też tutaj do mnie dotrze. Wy już wiecie, o co w paczkach z Pokątnej chodzi i o całym tym moim dealu z sklepikiem z Pokątnej. Więc tak szybciutko opowiem tylko, że to jest taki comiesięczny box z gadżetami z Harry'ego Pottera. W większości z rzeczami D I Y, przygotowywany przez stronę Ulica Pokątna, czyli sklepik z Pokątnej. Ja ze sklepikiem współpracuję, z kodem VERITASERUM możecie otrzymać dziesięć procent zniżki na zakupy między innymi paczki z Pokątnej. No i co miesiąc otwieram tę paczkę dla Was i Wam pokazuję, co jest w środku. I w ogóle dzisiaj, dzisiaj dla Was, wczoraj dla mnie, miałam zamieścić tutaj w ogóle całkiem inny filmik w całkiem innej tematyce, no ale nie, przyznam się, że nie udało mi się go zmontować na czas, a to taki bardzo specyficzny filmik, w którym, który musiał się pojawić najpóźniej w środę. I pewnie ten filmik, który nakręciłam, nigdy nie ujrzy światła dziennego, ale postaram się, żeby w poniedziałek powstał, na poniedziałek powstał inny filmik z tej serii, którą planuję w głowie. I wtedy dowiecie się wszystkiego. Więc um, dla tych, których nie interesują na przykład paczki z Pokątnej, a interesuje inny content na tym kanale, no to w poniedziałek na pewno pojawi się coś innego. Może w międzyczasie uda mi się zmontować jeszcze inne filmiki. W każdym razie content niepotterowski nadciąga, ale jeżeli Was interesuje content potterowski i każdy inny okołoksiążkowy, to pamiętajcie o kliknięciu subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A my już otwieramy paczkę z Pokątnej. Uuu, bardzo ładnie udało mi się to dzisiaj otworzyć. I tak jak zawsze w każdym z unboxingów Wam pierwszym pokażę, co jest na wierzchu, chociaż zazwyczaj nie ma za bardzo co oglądać, ale zobaczymy. Dobra. I tematem lipcowego boksa, jeżeli dobrze pamiętam, były wakacje z Weasleyami na, w Norze i na Grimmauld Place numer dwanaście. I staram się nie patrzeć na ściągawkę, więc ściągawkę sobie odkładamy jak zawsze na bok. Ja sobie tutaj gdzieś położę pudełko i zaczniemy unboxing. Część z Was może już widziała mój unboxing um, boxa z eliksirami, więc sobie musiałam przeorganizować tę część półki. Później zaczęłam sprzątać w innych częściach pokoju i zrozumiałam, że ja mam naprawdę coraz mniej miejsca, więc każdy z tych boxów to troszkę też stresu, czy wszystko mi się zmieści na moim regale. No ale to też bardzo dużo przyjemności, więc zaczynamy. Na samym wierzchu mamy obwolutę do książki i nawet pisałam do sklepiku, że super są te wasze obwoluty, ale już nie mam na nie miejsca.
Ja Wam postaram się pokazać. O, tu na tej półce wszystko to są obwoluty z Harry'ego Pottera. Tam są inne książki powkładane z mojego T B R-u. No i skoro dostaliśmy nową obwolutę, to obawiam się, że już na nią nie mam tutaj miejsca i będę musiała znowu przearanżować półkę. Dobra, ale co to jest? twelve Fail Safe Ways to Charm Witches. Fajnie, że dostajemy też książki, które nie są podręcznikami, prawda? Więc całkiem, całkiem fajnie. I to jest raczej na taką cienką książkę, więc powinnam ją jednak upchać. Dalej mamy, przepraszam, dalej mamy The Leaky Cauldron Service, Room Service. Aha, to jest jakby taka karta z hotelu, menu i w ogóle z dziurawego kotła. Room service, czyli room service z dziurawego kotła z cennikiem za różne usługi. Bardzo fajna rzecz. Pewnie w nawiązaniu podejrzewam, że do czasu, kiedy Harry spędził część wakacji w dziurawym kotle w więźniu Azkabanu. To jest taki fajny, przemyślany gadżet, który raczej nie pojawia się, który raczej nie jest takim standardowym gadżetem. Później mamy wreszcie kartę z czekoladowych żab. Mam wrażenie, że w ostatnim boksie z Pokątnej nie było karty. Przynajmniej tak mi się wydaje. A może była. Już mi się troszkę te boksy mieszają. Boksy specjalne i paczki z Pokątnej. I teraz mamy kartę z Fredem Weasleyem. I widzowie tego kanału wiedzą, że ja bardzo lubię te karty z czekoladowych żab. Pamiętam, że gdy pierwszą dostałam, sobie myślałam, że to taki trochę banalny gadżet, ale teraz trochę czuję się jak Ron zbierający wszystkie karty z czekoladowych żab, więc już moja kolekcja jest naprawdę olbrzymia. I słuchajcie, chyba wyjątkowo przejdziemy teraz do um, produktu licencjonowanego, bo, bo jest on tu na wierzchu i muszę go Wam pokazać. Więc um, mamy produkt licencjonowany, który wydaje mi się, że przypadnie do gustu wielu, wielu osobom. Um, I mnie w pewnym sensie też, chociaż to nie jest moja ulubiona postać. Mamy figurkę, e, licencjonowaną figurkę Funko Minis. I mnie trafił się Severus Snape. Taki trochę smutnawy Severus. Nie wiem, czy są różne figurki w różnych boksach, czy wszyscy dostaliśmy Severusa. Tutaj jeszcze można było dostać Lunę, Harry'ego, Rona i Hermionę z tiarą przydziału, Dementora, Testrala i e, Smoka. E, I Snape nie jest moją ulubioną postacią z serii o Harrym Potterze, znaczy nie jest moim ulubionym bohaterem, ale wy wiecie, że idealnie będzie pasował tutaj, więc super rzecz, fajny gadżet. Taki wydaje mi się naprawdę może zadowolić wiele osób. Dobrze, no to jedziemy dalej, bo jeszcze jest kilka rzeczy tutaj do znalezienia. I mamy żelki, dawno żelków nie było. Dawno, czyli, czyli ostatnio były dwa boksy temu chyba. I tu mamy żelki z Miodowego Królestwa. I to są gumowe robaki. Później mamy szklane coś. I to jest Bruise Removal Paste, czyli pasta do usuwania skaleczeń, zadrapań i tak dalej. Sińców, czyli coś, co Fred i George dali Ginny, jak ją uderzyło to coś w oko. I w środku jest taki płynny, ja to zmieszam. Zobaczymy, jak dobrze będzie widać na kamerze. O, patrzcie, jak ładnie to wygląda. A tak wygląda etykieta. I to jest, to jest nawiązanie do wakacji z tomu szóstego, kiedy Weasleyowie z Harrym odwiedzili Freda i George'a w ich sklepie. Mamy też świeczkę, czyli stały element boksów z Pokątnej. I to jest świeczka Nora. I to jest zapach winogron i słonecznej winnicy. To są naturalne świece sojowe przygotowywane przez sklepik z Pokątnej. Uff, i ta pachnie bardzo, bardzo przyjemnie, jak taki naprawdę dobry sok winogronowy. Wygląda tak w środku, a etykieta prezentuje się w ten sposób. Więc bardzo, bardzo przyjemny zapach. Później mamy e, włóczkę w pomarańczowym weasleyowskim kolorze, ale do czego ona służy, pewnie dowiemy się zaraz, więc odkładam ją na bok. Mamy też, ojku, mamy też produkt e, ze sklepu Elopsa, czyli e, pokarm dla sów. Wygląda tak. W środku, w środku coś jest. Nie wiem, czy to rzeczywiście jest pokarm dla sów, bo raczej ja ze sowami nie mam do czynienia. Więc zobaczymy później w ściągawce, co to dokładnie jest. Mamy też oczywiście herbatę, czyli kolejny stały element boksa. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest herbata. Tak, to jest Yunnan i Earl Grey. Bergamotka, morwa, melisa, mięta, iliofiliosowana malina i truskawka.
Tych herbat ja mam bardzo dużo i teraz mieliśmy remont kuchni i w szufladzie, w której mamy wszystkie moje herbaty, już nie ma dużo miejsca, więc muszę naprawdę zrobić jakiś tea party, gdzie każdy uczestnik dostanie inną herbatę. Ale ta pachnie, ta pachnie tak bardzo przyjemnie, słodko i kojarzy się z wakacjami. Jeżeli bardzo lubicie herbatę, to polecam boksy od sklepiku z Pokątnej z herbatami. Sklepik ma też boksy ze świeczkami, jeżeli ktoś bardzo lubi świeczki. Dobrze, szukamy dalej. O wow! O wow! Okej, wydaje mi się, wydaje mi się, że został nam jeden produkt, który rozwieje wątpliwości co do e, wełny, bo dostaliśmy też drugą wełnę i dostaliśmy pałeczki do, jak to musi, mówi, szydełkowania. I dostaliśmy też e, gazetkę, w której e, pokazane jest, jak szydełkować. Więc można sobie zrobić jakieś e, rzeczy z szydełkowania i poczuć się jak Molly Weasley. E, Ja Wam powiem, że e, jakiś czas temu myślałam, żeby zabrać się za szydełkowanie. Nie wiedziałam, od czego zacząć. I dla mnie to jest nawet całkiem spoko pomysł na włożenie do boksa. Wiem, że są osoby, którym może to nie przypaść do gustu, bo na przykład w ogóle nie lubią się w takich um, D I Y sprawach. No ale wy mnie znacie i wiecie, że ja uwielbiam robić coś z niczego, więc e, bardzo chętnie spróbuję i zobaczę samej, czy mi coś z tego wyjdzie. Więc... Ale bardzo podoba mi się dobór kolorów. Taki naprawdę bardzo Weasleyowski. I to są wszystkie elementy boksa. I sobie sprawdzimy e, między innymi, co to są te przekąski dla e, sów. Więc możemy sobie przeczytać ściągawkę. E, paczka z Pokątnej, lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi, wakacje z Weasleyami, czyli tak jak mówiłam. E, licencjonowana figurka Funko Minis i nie jest powiedziane jaka, więc podejrzewam, że każdy mógł, więc podejrzewam, że można było dostać różne. Mnie przypadło w udziale Snape. E, może wolałabym dostać Dementora. Bardziej lubię Dementory niż Snape'a, ale Snape jak najbardziej pasuje mi do mojej kolekcji, więc nie narzekam. Później mamy, yy, później mamy kartę z czekoladowych żab z Fredem Weasleyem, czyli każdy z nas dostał Freda. Chyba George już był wcześniej, czekajcie. To są, to są moje wszystkie karty, jakie mam od sklepiku z Pokątnej. Zaraz sobie sprawdzimy, czy mamy George'a. Nie, nie mamy George'a, więc na razie mamy tylko Freda. Okej. Później mamy zmywacz siniaków, czyli to replika eliksiru, którym Fred i George zaradzili na limo Hermiony, nie Ginny. Jezu. Nie spożywać, ale można odkręcić i niuchać. Uuu, to czyli to ma jakiś zapach.
No bardzo fajny zapach. Ale zakręcamy, żeby mi się tu nie zrobiło, um, nie zrobiła jakaś niemiła przygoda. Później mamy przysmak sów. Harry i Ron kupili takie w Elopie dla Hedwigi i Świstoświnki. Czyli co? Czyli to jest jakiś przysmak dla ptaków, podejrzewam. Pytanie, czy możemy rzeczywiście dać to ptakom, bo to nie jest tutaj do końca jasne. Ale zbliżają się takie dni, gdzie być może będzie trzeba dokarmiać ptaszki, więc pewnie wtedy to wykorzystam. Później mamy obwolutę, dwanaście niezawodnych sposobów oczarowania czarownic. Tajemnica sukcesu Rona, podarował ją Harry'emu na siedemnaste urodziny, czyli, czyli to jest ta książka, z której Ron nauczył się bajerowania i wykorzystywał to w stosunkach z Hermioną na przykład. Później mamy gumowe robaki, czyli żelki z Miodowego Królestwa. I co fajne, tutaj na dole strony macie skład tych żelków podany, więc jeżeli ktoś jest na jakieś produkty spożywcze uczulony, może sobie sprawdzić spokojnie, co w tych żelkach jest. Bardzo podoba mi się, że sklepik zaczął to tutaj stosować, bo to naprawdę bardzo ważne. Menu i cennik usług z dziurawego kotła. Warto się z nim zapoznać, jak już się spędza z nami resztę wakacji. Fajna rzecz, bo na przykład pokazuje, ile kosztuje sobie poczta, dodatkowe bagaże i tak dalej, i tak dalej. Między innymi nawet um, kąpiel z bąbelkami. Później mamy magazyn z robótkami ręcznymi. To zabrzmiało bardzo dwuznacznie, kiedy Albus zawędził ją z mugolskiego lokum Horacego. Pewnie dlatego pośpiesznie odstawił Harry'ego do nory. Chciał coś udziergać. Więc jeszcze bardziej podobał mi się ten pomysł, że, że sklepik na coś takiego wpadł, bo rzeczywiście, bo nie dość, że to jest nawiązanie do um, wydarzeń z książki, to jeszcze to jest bardzo praktyczna rzecz, którą nam dali. Później mamy zestaw dwie włóczki w kolorze magicznych dowcipów Weasleyów, dwie włóczki w kolorze magicznych dowcipów Weasleyów oraz druty, kolorowy dodatek do zdjęć w klimacie Molly, czy też podejmiecie wyzwanie udziergania czegoś. Dla kreatywnych mamy konkurs na Instagramie, więc jeżeli ktoś z Was ma tą paczkę z Pokątnej, no to może się zastanowić, jak to wykorzystać, czy do zdjęć, czy, czy zacznie coś z tego dziergać. Ja podejrzewam, że ja to jednak użyję do dziergania, bo, bo naprawdę czasami sklepik czyta mi w myślach i ja naprawdę, serio, myślałam o tym, żeby zacząć coś dziergać. Następnie mamy organiczną herbatę z autorskiej serii Liście Fusy Patronusy i światłoklik Nora, czyli naturalna świeca sojowa. Z tych wszystkich produktów um, Sama nie wiem, co najbardziej mi się podoba. Jak wiecie, zawsze najbardziej podobają mi się papierowe repliki, bo to zawsze mnie bardzo jarało i e, zwłaszcza teraz, kiedy sklepik ma ogłosił, że mają box z replikami, więc dla mnie to jest w ogóle szczyt e, marzeń. Ale przyznam się szczerze, że dla mnie to jest bardzo fajny pomysł. Ja wiem, mówiłam już to, wiem, że nie wszystkim się to może spodoba, bo nie wszyscy lubią takie robótki ręczne, ale ja bardzo zawsze za tym przepadałam. I fakt, że dostaliśmy to w tym boksie, może spowoduje, że szybciej się za to zabiorę, więc y, bardzo mnie to cieszy. Podejrzewam, że wielu osobom też spodobała się figurka. W ogóle y, ten boks jest taki, y, taki rozstrzelony na przestrzeni wszystkich lat wakacyjnych w Harrym Potterze, więc praktycznie z każdego roku znajdziemy coś dla siebie. Ja troszkę liczyłam na jakiś gadżet związany z zegarem Weasleyów, ale wiem, że taki gadżet nie byłby łatwy do wykonania. Um, może kiedyś, może kiedyś dostaniemy coś takiego. Dobrze, więc to by było wszystko na dzisiaj z tego unboxingu. Um, co Wam najbardziej się podobało, jak zwykle napiszcie mi w komentarzach. No i jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. Coraz więcej Was jest, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I ja naprawdę obiecuję, że więcej kontentu się pojawi. Ale w ten weekend mieliśmy dni mojej miejscowości, a ja byłam jednym z organizatorów i um, w pracy spędziłam siedemnaście godzin w niedzielę, więc tak naprawdę jeszcze dzisiaj odczuwam skutki uboczne tej imprezy. E, dlatego tamten filmik, co Wam wspominałam na początku, się nie pojawił, ale szykuję się na nagrywanie w weekend i w poniedziałek mam nadzieję, że w okolicach popołudniowych zobaczycie filmik, który będzie nowością na tym kanale. Mam nadzieję, że taką cykliczną nowością i to będzie coś, wydaje mi się, że dla każdego, przynajmniej dla każdego, kto jest w jakiś sposób związany z książkami, ale też z filmami. Więc e, obserwujcie ten kanał, e, subskrybujcie, a jeżeli podobał Wam się ten unboxing, to dajcie łapkę w górę. E, bardzo mnie to będzie cieszyło. No i w ogóle e, fajnie, że jesteście. Aha, jeżeli ktoś jest zainteresowany produktami ze sklepiku z Pokątnej, to zachęcam do korzystania z kodu VERITASERUM. On, dam, on Wam daje dziesięć procent zniżki na produkty ze sklepiku z Pokątnej, przynajmniej niektóre, ale na pewno na paczki z Pokątnej. Jeżeli jeszcze paczka sierpniowa jest dostępna, to podam bezpośredni link do jej zakupu na dole w opisie. A ja na dzisiaj Wam mówię już do zobaczenia i pa pa! Nox!